A impreza była, ja wam powiem, opowiem wam historię, jaka impreza była w Castle Rock. Opowiem wam razem z wami, wam powiem, co się działo w Castle Rock. O Boże, dobra. Jezus, się boję tego. A podobno jest z najlepszych poziomów. Także dowiedzmy się, co się działo na imprezie u Raymana. Co się działo na imprezie u Raymana? Rayman, opowiedz nam historię swojego życia. Jaka impreza była? Dajesz. Co to jest? Nie wiem. No co, wy naprawdę J to hit? <laughs> Ja pierdzielę. Ale faza. <laughs> No nie wierzę, kurde, o co tu chodzi? I to jest dobra muzyka. Ja pierdolę. O kurde, jest po prostu. <laughs> What? Guitar Hero w Raymanie, no po prostu coś epickiego. Jeb, jeb. Fuck. O Jezus! O Boże! We up night get lucky!
To była największa jazda. Boże! To była największa jazda w moim życiu. Boże, ja tak popieprzonej gry to ja w życiu nie widziałem. To jest geniusz, nie wiem, kto to wymyślał. <laughs> Ale ci orkowie, jak oni Boże święty. Co ja oglądam? Co ja oglądam? O Boże. Każdy rok. O. Co ja przed chwilą zobaczyłem? Boże, ja chcę jeszcze raz. Ja chcę jeszcze raz. Ja sobie to potem obejrzę. Na spokojnie, przy montażu. Ja chyba panek to będę grać. Dobra, znowu będziemy ją rasować, czy jak to jest? No, wygląda na tą samą postać, ale nie mam pojęcia, jak to jest. Trzy gwiazdki, cholera. Już się boję. Castle Rock, po prostu love forever. Nie wiem, kto tworzył, ale po prostu to jest mistrzostwo jakieś. O, czekaj. Okej, dobra. Co w ogóle, what the fuck, man? Wow. Tak chyba nie miało być. Nie, tak nie miało być. Dobra, teraz jest dobrze. Dawać, dawać, dawać.
Matko boska, kamienie. Kule, kule, kule bio. A, nie, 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 aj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 , nie, nie, nie. Man! Co ja robię? You fucking idiot! Taka muzyczka trochę mi się kojarzy z tym, z Sherlockiem Holmesem, z tego filmu oczywiście. Był taki jeden utwór, jak on przechodził przez rynek, bo podążał za tą jedną lasią taką. Kurde, już dobra. You fucking idioten! Spal mnie, pochłoj mnie żywcem. Ja pierdzielę, Boże, co ja robię? Najgorsze jest to, że robię błędy, <clears throat> opowiadam wam fajne rzeczy, przynajmniej mi się zdaje, że są fajne, pewnie są nudne. I cholera, no, <clears throat> jak to teraz wycinać to, no? A. Yeah, bitch! Tak to działa! O Boże. Praise the Lord! And pass the ammunition. Był taki utwór z Bioshocku dwójce. Polecam. Piotr Fronczewski. Ajajaj. Kurcz. Dawać dalej. Ludzie, no <clears throat> wydaje mi się, że chyba dzisiaj będzie wyjątkowo krótki odcinek, ale taki mega intensywny. Castle Rock po prostu... Boże, rozwaliło mnie na łopatki. 69 mam. Uuu, mroczna! Podobają mi się takie. Ale i tak wolę Raymana. Zobaczymy jeszcze mi się jakie odblokowały postacie i chyba się pożegnamy dzisiaj, bo to jednak wiecie. Bla, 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 bla.
Patrzcie, trzech mi tego brakuje tutaj, nie? Potem z nim pogadamy, okej? Dobra. To czekajcie, zobaczymy, co mi się tu odblokowało. Szatany, szatany. Pff, ja jakoś nie lubię tych. Boże. Ło, milion. Ja cię nie mogę. Nie, wolę Raymana. Jednak sentymentalnie to tak Raymana wolę. Jak będzie nowy Rayman odblokowany, to sobie zagramy innym Raymanem po prostu. Chyba że chcecie koniecznie. Dobra, chodźmy, pogadajmy z nim. Konnichiwa. Żegnamy się z czarodzieje, a już w następnym odcinku zaczynamy Toad Story. Potem, jak zobaczyliście, w ogóle same światy mają już swoje czachy. Potem będzie Toad Story. Fiesta de los Muertos, Los Pollos Hermanos, Breaking Bad. Kurde, oglądajcie ten serial, naprawdę. Potem będzie 20,000 Looms Under the Sea. Czyli widzicie, światy w sumie są dosyć podobne, jak były w Origins. Potem Olympus Maximus, ja nie mogę. I na końcu 5 gwiazdek też Living Dead Party. I tu będzie prawdziwy kac i to też nam odpowie na pewno Rayman w kolejnych odcinkach. Także komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. To właśnie było w tym języku. Tak, dajcie łapkę w górę, nie obrażę się. Subskrybujcie, żeby zobaczyć kolejne odcinki. Zobaczcie sobie też inne filmiki, zaraz dostaniecie te anotacje, bo w outrze są. I trzymajcie się. I dzisiejsze zaklęcie to jest Confundus. Nie wiem w ogóle, po co mówię te zaklęcie. Na razie. Boże, Castle Rock. Chcesz robić ze mną jakiś serial, a wszystkie pieniądze idą na jakieś paluszki, żebyś nie była głodna.
To ty mi powiedziałeś o tym. Ty mi powiedziałeś o serialu.
No okej, bo myślałem, że masz jakieś pieniądze w zanadrzu, że cię zainteresuje i przyznasz się, że jak jesteś bogata. Nie, nie jesteś bogata.